Ech, witam. Tak wiem, spóźniłam się z filmem o Sally. Ta legenda jest iście stara i każdy o niej nie pamięta. Może. Po co to robię, skoro jest stara? Czemu tak mało filmów? Dlaczego wyskoczyłam z tą iście starą legendą? Uwaga! W tym jednym zdaniu jest cała odpowiedź. Nie w jednym zdaniu. W dwóch zdaniach. No, odpowiedź. Dlatego, że jest dla mnie cenna i wyskakuję z nią. Bo znalazłam sensowniejsza historia Sally. Tak. A nagrywam mało filmów, bo mam dość tego YouTube'a. Dobra, macie się. Robię film. Morderca. Typu...
Morderca.
Morderca. Cicho. Mo- morderca. Typu A. Ale zacznijmy. Przestań się robić oczy. Ale zacznijmy od filmu. Tego, nie tamtego. Historia zaczyna się od, do, od dorosłej Sally, którą rodzice cenili, w cudzysłowie, ponieważ to inna historia, bardziej sensowniejsza. Ale w sumie byli zazdrośni, to i to jest połączone. Pojechała na swoim ulubionym fryzie na przejażdżkę. Gdy wróciła, rodzice byli zazdrośni, jaką sławę osiągnęła poprzez zawody. Zamknęli ją w ceglanym pokoju, zamurowali drzwi i powiedzieli sędziom, że zginęła w wypadku, spadając z konia do klifu. Sally zmarła z pragnienia i głodu, nie rzuciła klątwy na stajnię. Po prostu, je, po prostu jej rodzice nie umieli o nią zadbać i sprzedali stajnię. Gdy znalazł się kupiec, okazało się, że choruje i widzi halucynacje. Sally...
Ma halucynacje, a nie widzi halucynacje.
Sa... Cicho! Ma halucynacje, widzi halucynacje, nie obchodzi mnie to. Ortograf tak mi pozwolił napisać, więc tak napisałem. <laughs> Sally wcale nie wypędziła go ze stajni. Tak jak mówi się w tamtej historii. Właściciel męczył konie, w końcu zaczęły się u niego omamy. Zobaczył przerażającego fryza idącego w jego stronę. Mężczyzna po tym incydencie sprzedał stajnię, a konie nie nazwały jej królową.
fryzów. Zrobił to on, opowiadający to innym ludziom. A więc ta hi- to historia, która jest o wiele sensowniejsza od tamtej, bo tamta nagle rzuciła klątwę, później fryzy nazwały ją królową. No, to nie jest sensowne. A moja opinia to historia spoko, ale problem w tym, że niestety Sally nie istnieje. Trzy osoby dalej w to wierzą. Taki w tym problem, że się tego boją. No. Skomentuj coś? Nie. Tak, to jest po prostu wymyślona bajka przez samego gracza, który po wejściu na farmę Unfortunate Deaths. Dobra, nie będę już tego, będę normalnie mówić, bo nie umiem tego przetłumaczyć na angielski. <laughs> To wszystko wymyślił. Co oznacza farma, farm Unfortunate Deaths, bo nie będę już tego czytać normalnie. Oznacza to farma niefortunnych newsów. To tyle z odcinka. To tyle z odcinka? Nie. Tak. Lub nie.
To nie czy tak? Zastanów się.
Bye.
Jajo.
<laughs> I miłego dnia. Nie zapomnij.
<laughs> Zaraz sprawdź, czy to nagrałaś w ogóle.
Nagrałam. Cicho bądź. Nie zapomnij skomentować.
I daj dzwoneczkę.
<laughs> I coś po sobie zostaw.
Daj lajka.
Szept, szept.